Dobra, jesteśmy na Margonemach. I co dalej? Powiem wam, że jest taki świat, który nazywa się Tempest. Margonem Tempest. I z tego co szczerze myślałem, że jak usłyszałem ogólnie o tej nazwie świata, ja tam kojarzę chyba, nie wiem, ten świat trwa, ma już z rok czy dwa? Pewnie dwa. Nie wiem. Maksymalny level, jaki można tutaj osiągnąć, to jest trzysetny. Chyba nie ma żadnych wymogów, żeby założyć tutaj postać i chyba każdy może założyć. Nie to jak na eksperyment, ale ja na przykład nie założę, mam bana na K B i tak dalej, wiecie o tym. Ale na Tempeście chyba każdy może założyć yy, swój świat. I z tego co wiem, na tym świecie jest właśnie wprowadzony nowy interfejs, czyli wszelakie umiejętności są pozmieniane i nie są takie jak na ogólnodostępnych światach. I jeszcze chyba na jakimś privie, na Mordorze chyba było coś takiego, bo tam grałem, to był też ten nowy interfejs później wprowadzony. I ogólnie ten nowy interfejs nie podoba mi się, ale z samego faktu, że są nowe umiejętności, że jakieś tam chyba zmiany w mechanice gry również są, to zdecyduję się tutaj zagrać. Co wiem szczerze o tych umiejętnościach i tak dalej, o wojowniku nie wiem nic, o paladynie ponoć jest ciekawy i wiele osób mi polecało, ale nie zagram paladynem. O magu nic nie wiem, o tropicielu... Tropiciel jest ponoć słaby. Tyle wiem. Łowcy też nic nie wiem, wiem jedynie, <laughs> że tancerz ostrzy ma jakiś grupowy cios i jeszcze, że może rzucać nożami. Dlatego sobie nim zagramy, bo też jak się pytałem, przynajmniej na Wszyscy Pomagają Wszystkim, to polecali spróbować nim zagrać, więc jak na razie zagramy sobie tancerzem ostrzy i tutaj nie ma niczego jak na Berufsie, że raz się wywalę i koniec. Tutaj mogę sobie po prostu zagrać, tylko jedyne co jest to... Znaczy jedyne co jest, no właśnie nie jedyne co jest, jest po prostu ten nowy interfejs, ale jest jeszcze jedna taka modyfikacja, że można wbić maksymalnie trzysetny level. Chwila, czy są jeszcze jakieś światy, gdzie można wbić ten trzysetny level? No, no, Nomadzie. To wiem, że jest świat chyba, gdzie bonusy z klanu są powielane. Tempest. Nie, chyba tylko na Tempest. Wiecie, to jest związane z tym całym endgame'em i tak dalej, i tak dalej. Przy okazji pięćsetny level typ wbił. Mm, kojarzę go ogólnie. Jest to Ashin. Bo grałem kiedyś na Virtusie i miał chyba wtedy trzysta dwudziesty? Nie wiem, nie pamiętam. Pamiętam, że stał na Hemonii. I miał mi rękawice załatwić. <laughs> Na wojownika. Dobra, więc zagramy sobie tancerzem ostrzy. Nick standardowy, bez żadnych udziwnień, więc spoko. I ogólnie tak, była ta sonda cała związana z tym, gdzie mam grać. Będę musiał sobie jedną postać na Berufsie usunąć, bo troszeczkę już tych postaci mi się narobiło. Ja kiedyś miałem więcej postaci, ale usuwałem je, więc nie warto usuwać postaci, powiem tak.
Chyba że macie jakieś pie-, O kurwa. Jaka ta gra jest duża. Gdzie ja jestem w ogóle? Ej, zupełnie inaczej ta gra wygląda. Dobra, można sobie przybliżyć. Ej, naprawdę dziwnie mi się gra tutaj. Jeju. Nic nie ogarniam zupełnie. Jeju, co tu jest? Co tu się dzieje? Mapa świata. Nie wiem. I właśnie robiłem tą całą sondę, gdzie wynik wygląda tak, że w sumie się spodziewałem, że tak będzie wyglądało. Że chcecie Berufsa. Okej, zrobię tego Berufsa, tylko po prostu tak w ramach teraz zagramy sobie na tym Tempeście i zobaczymy, jak to się przyjmie. Ej, naprawdę tak dziwnie się tu gra. X. Okej. Ej, jak się wychodzi? Opuść walkę Z. Aha, to są skróty klawiszowe. Dobra. Jeju, ja wiecie co chyba zrobię sobie? Podłączę sobie telewizor pod H D M I i będę na telewizorze grał w Margonem. Naprawdę. Szybka walka F, Z. Aha, to tutaj będę musiał opierać się na tych klawiszach. Ej, naprawdę nie podoba mi się to. Wyjątkowo mi się to nie podoba. Super. Ale patrzcie, czemu ja mam łup? Aha. Dobra, ustawię sobie na środek i teraz jeśli będę miał łup, to ciekawe, czy też będzie na środku. Ale to jest maksymalnie nieprzejrzyste moim zdaniem. Umiejętności. Okej, to to wiemy. To są takie małe tipy, podpowiedzi dla nowych graczy. Ej, naprawdę to życie jest tak nieprzejrzyste i ciężko mi się będzie do tego przyzwyczaić, ale to jest jak na razie w ramach serii Margonem z Sasuśkiem, więc nie robię żadnej konkretnej już serii z tego Tempesta, tylko po prostu chcę zobaczyć, jaki będzie odzew od Was. Dobra, jakoś tutaj możemy się przyzwyczaić. Ej, czemu mi to zasłania? Nie wiem na razie, jak dodatki nawet zainstalować. Aha, tutaj są dodatki. Współrzędne kursora. Okej, to może się przydać. Data zakończenia aukcji, zegar. Zegar sobie zainstaluję. Może mi się przydać. Ej, naprawdę spoko. Tutaj po prostu klikamy i mamy. Ej, nie, dodatki są spoko zrobione. Minutnik. Minutnik sobie ogarniemy. Przedzielanie, uzupełnianie strzał. Ale my gramy w sumie tancerzem ostrzy, więc nieważne. Emotikony możemy ustawić. Numerowanie miejsc, poszukiwanie depozytu, zapisywanie fil... A jest jeszcze coś takiego jak Margo kropka com. I też mi to polecaliście, ale jak na razie nic takiego... Znaczy, jak na razie nie grałem jeszcze na Margo kropka com, więc nie wiem. I wiem, że tam jest... Znaczy, wiem, jak to mniej więcej wygląda, wiesz, no questy są inaczej porobione, że są jakieś G P S-y dosłownie związane z tymi questami i to zupełnie inaczej wygląda. Jest też Margonem Old, czyli tak jak pierwotnie wyglądało. Hmm, dobra, ale czego ja ch-, chciałem tutaj poszukać jako dodatków? Chyba nic więcej. Szybka drużyna, numerowanie przedmiotów. Nie, wszystko mamy. Dobra, może jakoś się tutaj przyzwyczaimy. Może. F, Z. Dobra, przynajmniej teraz nie wywala mi tutaj tego okienka, tylko... Bo mogę sobie regulować oczywiście, jak bardzo chcę mieć przybliżone. Mogę tak grać.
A mogę też grać tak. Jak coś, to się robi kółkiem od myszy i, i kontrol. Można to też chyba plusem zrobić, tak? Sprawdzę. Nie. Kontrol i strzałki? Nie, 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 dobra, i były jakieś tam skróty jeszcze, że można było to regulować, ale kontrol i kółko od myszy i możecie właśnie tak regulować. Nie wiem, mi się akurat tak dobrze gra, bo też widzę dosyć sporo, a mam te, ten monitor, który ma ile? dwadzieścia cztery cale chyba? Dobra, ale naprawdę to jest tak nieprzejrzyste, nie podoba mi się to. Wolałem, jak tutaj miałem pokazany level i pokazane życie, a tutaj mamy życie w formie jakiejś bańki. To mi się kojarzy chyba z Sacredem, tak? Zobaczymy screeny. Tam chyba było właśnie tak życie w formie takiej bańki. Nie. Ale były, były na pewno jakieś gry takie M M O, gdzie życie było tak. Nie, to chyba było w tym. W Diablo dwa. Zobaczymy. Tak, Diablo dwa było. Ja w Diablo dwa to zagrałem trzydzieści minut i nigdy więcej nie powracałem do czegoś takiego, więc ja tam za dużo nie wiem. Jeju, wywala się na tym szerszeniu. Super. Dobra, jedenaście sekund. Gdyby to była seria na Berufsie na, na nowym silniku, to już by się zakończyła, ale że to jest... To nie jest seria na, na Berufsie, to, to jeszcze żyje. Dobra, czy mogę na coś lognąć jeszcze? I powiem tak, od... ja nie wiem dokładnie, co zmienia ten nowy interfejs. Wiem na pewno, że zmienia umiejętności, ale czy zmienia jakieś rzeczy z mechaniki gry? Nie jestem pewny. Nie jestem pewny. Ale wiecie, już sam fakt, że umiejętności są pozmieniane, to po dwudziestym piątym levelu będzie można bardziej kombinować i będzie ciekawiej po prostu. Jeju, czemu ja się nie wyleczyłem? Ale no właśnie, nie wyleczyłem się <laughs> dlatego, bo to jest tak kurwa nieprzejrzyste. Czy można jakiś dodatek ogarnąć, żeby to życie było bardziej, nie wiem, żebym, nie wiem, miał tutaj jakiś pasek życia czy coś takiego? Wy pewnie mi i tak napiszecie o tym, że są takie dodatki. Ale nie, mało tu jest dodatków, to mogę sobie włączyć. Aha, kursor. Nie, to się może przydać nawet do jakichś questów. Kto leczył w tym, tej wiosce? Znachorka Aisha, tak. Mm, słyszałem, że ty mnie uratowałaś, podobno jestem ranny. Ej, nawet te dialogi nie są tak tragicznie zrobione. Ogólnie design jest dosyć spoko, jeśli chodzi o te dialogi i tak dalej. Tylko naj-, naj-, rzecz, która mnie najbardziej denerwuje w tym wszystkim, jest życie. Bo wolałbym mieć życie gdzieś tutaj. I... No i to tyle. Też level jakbym miał pokazany gdzie indziej, a nie tutaj. Czy naprawdę uważacie, że pokazanie levela czcionką jedenastką na górze ekranu jest przejrzyste? Moim zdaniem nie. No ale pewnie przyzwyczaję się po jakichś trzydziestu minutach czy tam godzinie gry i będzie spoko.
Więc ja na razie narzekam. Ale nie, spoko, na przykład te, te tipy tutaj też są porobione. Ktoś cię obraża, dodaj go do wrogów. Super. Czy wiesz, że uzdrowiciele w miastach wyleczą twoje rany? Nie, myślałem, że uzdrowiciele mi właśnie zabiorą życie. Za smocze łuski możesz zakupić na przykład ekwipunek. Spoko. Ja kiedyś pamiętam, kiedy zaczynałem dopiero grać w tą grę, w dwa tysiące dziesiątym czy dwa tysiące dziewiątym roku, myślałem, że smocze łzy to jest przedmiot, który nie jest na koncie, tylko jest po prostu jak na przykład nogi świerszcza i można go wymieniać i tak dalej, ale nie, to jednak nie, nie miało grafiki. Żuk szósty level. No z nim nie wygram. No i powiem szczerze, że aż tak źle na tym Tempeście to nie wygląda. To jest jednak kwestia przyzwyczajenia. Pieniędzy nie mamy jak na razie. Gdzie są w ogóle pieniądze? Tutaj. Tak samo, bo kompletnie nie, <laughs> kompletnie nie mogę tego zobaczyć. Co to jest wyczerpanie? A nie, nie, nie. Z kim ja miałem gadać? To ty, ty, ty wyleczasz? Nie. Hmm. Ej, gdzie, gdzie, gdzie to było? Tutaj gdzieś. Nie. Jeju, będę teraz błądził. Kto mnie wyleczy? Czy jest Margo mapka? To by mi się przydało. Zegar, zegar, emotikony, przedział, wysyłanie. Nie ma, nie ma. Niestety nie ma. To by mi się bardzo przydało i dlatego właśnie chciałem sobie, sobie to zainstalować. No ale jak widzicie, nie ma czegoś takiego jak minimapka na nowym interfejsie, tylko będę musiał chyba sobie pomniejszać wszystko. A, tu jest. Tylko jak sobie ja tak, wiecie, pomniejszam i powiększam, to wada jest taka, że te okno lotów będzie mi się chyba przesuwało i będę musiał je znowu zmieniać. Nie, w sumie jest ok. W miarę ok. Weźmy niżej. Dobra, mamy troszeczkę tych... Gdzie jest w ogóle pasek expa? Bo ja naprawdę nie wiem. Ej, z-, no, naprawdę nie wiem, gdzie jest pasek expa. Czy wy to widzicie? Nie, mi się wyda-, a to jest pasek expa. Jeju. I... No nie przemawia to do mnie jak na razie. Te paski. Więc będę padał co niemiara pewnie przez to, że nie będę wiedział, ile mam życia. Awansowałeś na piąty level. Nie, ale na przykład taki napis, y, awansowałeś i tak dalej, czcionka sama i sam design jest ok. Moim zdaniem jest ok. To jak najbardziej na plus.
Dobra, zabijemy jeszcze parę świerszczy i pójdziemy sprzedawać moje drogocenne przedmioty. W sumie... Oha. <laughs> Mogłem sobie smoczą łzę wymienić na złoto, tylko ja nawet nie wiem, gdzie tu jest przycisk premium. Tu jest. Tylko jak na razie mam limit trzysta ka. Dobra, wymienię sobie, żebym miał pieniądze. Bo nie ma co się męczyć. Premium trzysta ka na pewno? Tak, trzysta ka. Mm, pieniądze. Gdzie są pieniądze? Złoto. Wymień. Czy na pewno chcesz wymienić siedemdziesiąt pięć smoczych łusek? Tak, chcę. Super. I teraz nie będę się musiał męczyć z tymi... z lotaniem tego wszystkiego. Co po prostu możemy tutaj grać swobodnie. Gdzie miałem iść? Wyleczyć się na pewno. A gdzie jest jakiś kupiec? Na dole chyba. Tak, na dole był. Tą wioskę też pozmieniali. Ja szczerze tancerzem ostrzy, od kiedy zmienili tą wioskę, nie grałem, więc trochę jestem skołowany tutaj. Ale dobra, mamy piąty level. Będziemy mogli sobie zaraz jakieś przedmioty kupić. Eee, gdzie to było? Handlarz jest. Szczerze, to mogłoby... Ej, nie mogę nawet... Co tu chodzi? Opróżnij torbę i pierwszą z wybranych przedmiotów. Ej, spoko. To jest spoko akurat. Filtr. Hmm. Dobra, mam piąty level. Też nawet tutaj czcionka i tak dalej. Jeśli na przykład odporności będą na niebiesko, na zielono i tak dalej, to też jak najbardziej na plus. Jak na razie nie wiem, ale spoko. Jak na razie podoba mi się ten interfejs, przynajmniej tutaj z przedmiotami. Dobra, na piąty level możemy sobie wszystko kupić. Hełm, buty, tak, tak, tak. Okej, mamy. Czy mogę jakoś szybko to założyć? Prawy, lewy. Czy na pewno chcesz związać przedmiot ze sobą? Nie, muszę po prostu przesuwać. Myśl... Tak. Hmm. Musiał naprawdę wiązać przedmioty na piąty level ze sobą i cały czas klikać komunikat. Myślałem, że jest jakiś szybszy sposób, żeby założyć ten ekwipunek. Wiecie, to jest nowy interfejs i tutaj możemy sprzedawać wszystkie przedmioty jednym kliknięciem z pierwszej torby. To jest jak najbardziej na plus i myślałem, że też coś jest przygotowane w związku z zakładaniem przedmiotów, ale jednak nie. Przynajmniej nie wiadomo mi o tym. Jestem ranny. Dobra, ubijemy żuka? Wow. Nieźle. To już na żukach możemy ekspić. Dobra, myślę, że wbiję sobie ósmy level jakoś tutaj i możemy opuścić tą śmieszną wioskę. Na ósmym levelu będziemy mogli na wilki iść pewnie. Zrobimy sobie quest na dziesiąty level. Często właśnie jeśli zaczynam tropicielem, znaczy zaczynałem, bo teraz to nie za dużo tworzyłem tych postaci w przestrzeni ostatnich dwóch lat, ale wcześniej, kiedy robiłem na przykład postać na przykład tropiciela, czy, czy tancerza, tancerza ostrzy, to na jakimś dziesiątym levelu bardzo często robiłem właśnie te questy z Denem i z tą, tą, ten, ten drugi quest, gdzie rękawice można zdobywać.
To praktycznie zawsze było must have. No oczywiście jakimś wojownikiem czy łowcą to nie zasuwałbym do Tornek na dziesiątym levelu, bez przesady. To aż takich poświęceń nie jestem skłonny. Dobra, nie wiem jak na razie, gdzie tu mogę rozwinąć. Aha, tutaj. Nie, to jest fajne. Na przykład ogień na czerwono mamy. To jest spoko, to mi się podoba. Wyczerpanie, bo chciałem zobaczyć, ile mam wyczerpania. Nie, nie jest, nie jest tak źle. Tylko najgorsze jest właśnie przyzwyczajenie się do tego życia. Ale tutaj ładnie to wygląda. Mana, energia, siła krytyka pomocnicza, coś tam, obrona. To jest obrona. To jest pancerz. Czemu to nie jest potraktowane? Ej, naprawdę, grupa obrona i obrona. Gdyby to była grupa obrony i to by był pancerz wypisany, okej, ale bez sens trochę, moim zdaniem. Tutaj gdybym miał dodatkowo wypisany na przykład Sasusiek szósty level, to spoko. To aż tak bardzo mnie nie bolało. I chyba tutaj Margomapka nie będzie potrzebna, możemy sobie po prostu tak robić. I jeśli byliśmy na przykład tutaj, to pewnie mamy to zapisane. Załóżmy, byliśmy tutaj dwie sekundy temu. Nie wiem, czy to jest, aktualizuje się w czasie rzeczywistym, że on, jeśli on się ruszy tutaj, a ja się ruszę tutaj, to czy będę miał to, czy muszę po prostu tam podejść. Wiecie, o co mi chodzi? Czy to się aktualizuje? Tylko gdy jestem gdzieś w pobliżu. Na przykład, czy Herosa mogę wykryć z całej mapy, czy tylko w obrębie mniej więcej rejonu, gdzie jestem. Bo na przykład za czasów jeszcze sta-, starego silnika, bo to jest nowy interfejs, nie? Za czasów starego silnika, czyli tam dwa tysiące dziewiąty, dwa tysiące dziesiąty rok, e, można było wejść na mapę i wyszukiwało Herosa, więc szukanie jakiegoś opętanego paladyna było naprawdę łatwe. A Bacy to już nie wspomnę, <laughs> bo praktycznie resp-, respił się na dwóch mapkach plus jaskinia. Najgorzej było właśnie z jakimś złodziejem, bo tam trzeba było wchodzić do domków. I tak były tam pojedyncze respy. I tak od razu wykrywało, więc to nic nie zmieniało. Jej, jak na świerszczach. Ja sam nie wiem, co robię jeszcze na tym świecie zupełnie. Czuję się tutaj tak trochę jak we mgle. Ale na pewno jeszcze spróbuję sobie paladynem zagrać, bo, bo ponoć ciekawo. Ciekawie jest. Chociaż możemy nawet przed dwudziestym piątym levelem iść do Tornek, do Szaragata i posprawdzać, jak tam wyglądają te umiejętności. Na Experimental chyba również jest nowy interfejs, z tego co wiem. I miałem dostęp do postaci na moim zastępcy. W sumie sam miałem też postać na Experimental, kiedy jeszcze nie było czegoś takiego, że... Bo było coś takiego, że na Experimental mogły tworzyć osoby, które miały ban na K B postać przez jakiś tam jeden dzień. Ja stworzyłem tą postać, potem usunąłem ją, bo chciałem stworzyć inną profesję. Chociaż mogłem ją zmienić jednym kliknięciem, dosłownie. I już potem nie mogłem stworzyć tej postaci, bo zablokowali, więc trudno. Przeżyję. A, w ogóle tutaj jest skrzynia z ekwipunkiem. Fajnie. Zapomniałem zupełnie o tym. Szczerze zapomniałem o tym. Osam. To jest N P C czy, czy, czy nie? Tak, to, nie, to jest gracz. Jeju. Tak słabo widoczni są gracze. Don Gregor. Wyślij. Nie, ale fajny jest design na przykład tutaj tego wyskakującego. Pokaż ekwipunek. Jest taki dodatek, który pokazuje E Q z profilu. Czyli pewnie w jego przypadku nie zobaczymy nic. Nawet gdyby miał piąty level, pewnie by wbił ten i pewnie założyłby jakiś ekwipunek, bo aktualizacja jest o piątej dwadzieścia pięć. Pewnie na tym to bazuje. Dobra. Bo ja tutaj błądzę. Nieszczęśnie. Idziemy do handlarza. Pokaż całą pierwszą torbę. Chociaż może odznaczę to. Oznaczę to, czego nie chcę. Pewnie bym mógł ustawić filtr. Obstawiam, że tak jest, że mógłbym ustawić filtr, żeby przedmiotów konsumpcyjnych mi nie zjadało. Żywioł powietrza. Zawsze się zastanawiałem, po co on tu jest. Chyba jest jakiś quest nawet z żywiołem powietrza tutaj w, w tej wiosce, ale nie wiem. Chyba coś jest. Jeju, gram w tą grę tyle lat i nie wiem o, o czymś takim. Spoko. Dobra, wbijmy ósmy level chociaż, żeby cały ekwipunek mieć z tej wioski. Czy są tu jakieś jelenie? Cokolwiek? Czy będę musiał na szerszeniach zasuwać? Ciekawe, czy, jest, czy są jakieś dodatki jak klawiatura eliksirów, bo jak widzieliście w tych dodatkach, no nie ma zbyt dużo rzeczy. Naprawdę jest to dosyć ubogie. A tutaj jest jaskinia, właśnie. Tam gaunty pewnie będą. Ciężko mi się będzie odzwyczaić, że nie ma minimapki. To na pewno. Dobra, logniemy może na jakiś inny świat, gdzie jest stary interfejs. Jest Kuwait. I nic nie zdobyliśmy. No nie jestem zdziwiony, nie powiem. Ogólnie jest ten event cały z... A tam. O, dodał. Do, e, zaakceptował.
Jest ten cały event związany z świętem... Świętem... E, Świętego Patryka, tak? Bo to w, rzeczywi- w rzeczywistości jest po prostu to święto w Irlandii. I w Itan, jeśli zrobi się chyba sześćset sześćdziesiąt sześć okrążeń, to dostaje się jakiś klucz. Ja nie robiłem szczerze tego. I zastanawiam się, czy jest sens, bo jak na razie nie wiadomo też, po co jest ten klucz. Pewnie się okaże, że jakaś super nagroda, że dostaniemy pięć błogosławieństw czy coś takiego, ale nie wiem. Jak na razie nie robiłem niczego takiego. Chowańce. Czy wiesz, że w depozycie możesz przechować swoje przedmioty? No, jeśli mówicie mi o nazwie depozyt, no to myślałem, że w tym miejscu mogę, nie wiem. Znaczy, wiecie, jeśli już m- mówią o depozycie, no to człowiek chyba powinien sobie skojarzyć, co może robić w takim miejscu. Ale nie, no spoko, to są i tak porady dla nowych. Śmieję się po prostu z tego. Pozmieniali ogólnie. Chyba kiedyś jeszcze za czasów, kiedy poległ młody ga... Aha, ja myślałem, że ja już poległem, nieważne. Jeszcze za czasów, kiedy te wioski nie były reworkowane, to ta jaskinia istniała, z tego co pamiętam, tylko ona nie była taka duża. Była malutka. Było tutaj chyba dwa gaunty na krzyż. Dobra, ósmy level wbijemy? Pewnie. Albo i nie. Nie. Niestety nie wbijemy. Chwilę, ja mam tylko jedną torbę. Cztery torby można mieć? A nie, to jest na klucze. Ja już myślałem, że nowy interfejs wprowadza możliwość ogarniania czwartej torby. Ale nie, to jest na klucze, <laughs> zapomniałem. Ale z tego co wiem, to właśnie ten nowy interfejs jest bardzo często aktualizowany. Tutaj mamy wersję z drugiego lutego dwa tysiące siedemnastego roku. Chyba że to jest druga aktualizacja. Nie wiem. Nie, wydaje mi się, że to jest po prostu data. Pomimo że błędnie zapisana, bo powinno być raczej z kropką, a nie ze slashem, ale dobra. Filtr. Dobra, nie bawię się na razie w te filtry, tylko po prostu chcę to sprzedać. Ja pomiędzy nagrywaniami, jeśli poka- spodoba wam się ogólnie ten cały Tempest i uznacie, że może warto coś z tego nagrać jeszcze, to, to poogarniam pomiędzy nagrywaniem, o co chodzi z tymi filtrami i się postaram jak najwięcej podowiadywać o tym świecie, żeby tak na ciemno nie wbijać kolejny raz.
I też cała moja wiedza, powiedzmy, o tych umiejętnościach pójdzie się walić, bo teraz będzie trzeba przeanalizować kolejny raz, co warto brać, na jakich profesjach i tak dalej, więc praktycznie od nowa. Żuwaczka, żuka. Wow. Co tu się dzieje? A, czat. No, zapomniałem, że w ogóle w tej grze jest coś takiego jak czat w tym nowym interfejsie. Hej. Dobra, tutaj powinniśmy level wbić. I mamy. Nie, podoba mi się ten napis. Naprawdę, jeszcze tutaj takie paski. Don Gregor. Nigdy nie robiłem sobie niku z generatora. Są to tacy ludzie, którzy robią coś takiego. Obstawiam, że ten nick jest z generatora. Dobra. Cały ekwipunek na ósmy level, ten sobie sprzedamy. A na, na siódmy tutaj jest maksymalnie. Myślałem, że na ósmy zawsze. Jeju. I zanim ja założę te przedmioty, to milion komunikatów wyskoczy. Myślałem, że na ósmy, serio. Widać, mało wiem o tej grze. Nic nie sprzedaję na siódmy level? Nie, wszystko zamieniłem sobie, dobra. Dobra, ja tak jak mówiłem, jeśli Wam się spodoba, to jeszcze coś nagramy z Tempesta, może z tego serię zrobimy, bo przynajmniej mi osobiście się wydaje, że może być tutaj coś ciekawego i warto byłoby tutaj coś tam pograć, ale wiem, że Wy chcecie Berufsa. <laughs> Wiem o tym, spoko, pogramy na Berufsie jeszcze. Dzięki za oglądanie, cześć.